Cześć. Hej, dzisiaj troszeczkę pokażę Wam mojego azjatyckiego akwarium. Zrobiłem tu straszliwą dzisiaj przycinkę. Już 3 tygodnie tu nie zaglądałem. I teraz jest bardzo łyso. Więc wyobraźcie sobie, jak musiało być. <clears throat> Nie wiem, czy to dobrze widać. Chyba tak. No jest bardzo ładne ogólnie, ale na filmach jakoś tak nie wychodzi tak super. Jest bojownik, który w nim mieszka. Śmieszna bestia, rozleniwiona kompletnie. Siedzi na kamieniach, na roślinach, słabo pływa. Chyba wszystkie bojowniki tak robią, z tego co wiem. O, ruszył się. Teraz jest tu trochę słońca, znaczy światła w tym akwarium. Było naprawdę tak ciemno już, bo było tak rzęsa, zarosło powierzchnię. Wszystkie te nadwódki powyrastały. Było ich tak co najmniej raz tyle. Więc teraz jako tako to wygląda. Ja, myślałem, że mam zapauzowane, ja je ruszę. Tu są tam takie naprawdę duże kamienie. To są takie białe skałki, które na pewno odpuszczają coś do wody. W ogóle jakiś krzywy mam ten statyw, bo go połamałem ostatnio i go posklejałem i taki jest jakiś gorszy. Kto obserwuje kogo? Bojownik nas czy my bojownika? Ups. Sorry, trochę się odbija, bo to jest drugie akwarium. I pomimo tego, że go przykryłem kocem, to i tak trochę się odbija.
To jest też low-tech oczywiście akwarium, jak wszystkie akwaria u mnie. No jest praktycznie bezobsługowe. Zaglądam tu raz na dwa, nawet czasami 3 tygodnie. Minimalnie czasami na szybie się zbierze trochę glonów. Tak ogólnie to nie. To się tutaj raczej na tym korzeniu tak się ładnie zbierają. Zostawiam je, bo one bardzo naturalnie wyglądają. Korzeń jest znaleziony w jeziorze. Nie był preparowany w żaden sposób, przemyty tylko. Z jeziora to zawsze trzeba troszkę sparzyć, bo w jeziorze są różne żyjątka, których może nie chcielibyście przynieść do akwarium. Nie ma tu filtracji żadnej, oprócz tego, że jest dno. Jest tam filterek, który troszkę porusza wodą, żeby nie było taka kompletnie została, bo tam w rogu koło filterka jest grzałka. I żeby nie było takich stref temperatur, to jest mały ruch wody, ale jest mały, dlatego że bojownik, naprawdę bojownik nie lubi, ma te długie płetwy, więc jemu to ruch wody nie sprzyja, więc wziąłem deszczownicę, zrobiłem w niej trochę większe dziurki i tak trochę tam się rusza woda. Ale nie ma żadnej gąbki ani nic, jest tylko po to, żeby poruszał wodą. Jest, jak widać, sporo ślimaków, które z przyjemnością tutaj widzę. Nigdy ich nie ma za dużo. Ślimaków nie ma nigdy za dużo. Ja w ogóle absolutnie nie wiem, o co chodzi, że ludzie polują i robią jakieś walki ze ślimakami. Ślimaki po prostu, jeśli macie za dużo ślimaków, znaczy, że przekarmiacie rybę albo coś jest nie tak, bo po prostu ślimaki się rozmnażają do momentu, kiedy mogą być i tyle. Jeśli ich... Ja tutaj puściłem je zupełnie na żywioł i one po prostu jak karmię więcej, to ich jest więcej. Jak karmię mniej, to jest ich mniej. Jakaś tam populacja się utrzymuje. Tam w tamtym akwarium, gdzie mam pufery, no to ta populacja jest dużo mniejsza, no bo one zjadają je. Poza tym tu mam lekko twardszą wodę, w związku z czym one mają z czego wytworzyć skorupki, więc jest ich trochę więcej i cieszą moje oczy. Natomiast tam, gdzie mam wodę taką naprawdę miękką, no to jak się powinno być miękką? Może tak. To wtedy tych ślimaków jest mniej. Dzisiaj zrobiłem tutaj nawet sporą podmianę wody. I naprawdę przycinkę. Nie, te rośliny nie są w jakimś bardzo dobrym stanie. Zresztą jakby nie nawożę, nie dbam o to. Jest naturalnie.
O, bojownik. Ogólnie to jest 130 chyba litrów. Mieszka tu tylko jeden bojownik. To akwarium było tak naprawdę pod takiego malezyjskiego pufera. Chciałem tu trzymać jedną sztukę, bo można trzymać w 100 paru litrach. Nawet za takie minimalne akwarium to tam chyba 112 litrów, a to jest 130, więc nie czułbym się z tym źle. To się nazywa Dragon Puffer albo Humbug Puffer. Miałem kiedyś je, ale tylko na krótko, jakby wiedziałem, że się to prawdopodobnie nie uda, bo kupiłem je w sklepie, w którym widziałem, że są chore. Im umarły wszystkie w sklepie, a i trzy sztuki, które ja kupiłem, też niestety padły, chociaż moje nie miały na początku objaw choroby, ale z czasem niestety nie udało się ich uratować. I no, tego czasu mi się te ryby zamarzyły, ale nie, można je tam gdzieś zamówić w Europie i ściągnąć, ale ja nie ściągam ryb, nie zamawiam. Jak widzę, że jest w sklepie, mogę ją kupić. Wiem, że ona tam magicznie się nie pojawia w tym sklepie, no ale już na to nic nie poradzę, tak ona już tam jest. Więc to akwarium tak naprawdę z roślinami z Malezji założyłem pod tą rozdymkę, która występuje na terenach Malezji. Może kiedyś ją tu będę miał, a na razie mieszka sobie tu bojownik. W akwarium jest jedna 24-watowa lampka i są dwa gatunki roślin. Jest zwartka taka malezyjska. Zwartka, tak? To jest kryptokoryna. I jest nadbudka. Tu jest pH gdzieś w okolicach 7 chyba. Dawno nie mierzyłem. I twardość w okolicach 6, czasami nawet trochę więcej. Jak długo nie podmieniam wody, to te skałki więcej odpuszczają, wtedy jest trochę twardsza woda. Jest takie w równowadze raczej to akwarium.
No, tak to wygląda w całości. Bardzo ładnie się prezentuje. Na żywo wygląda świetnie po prostu. Nawet ten większy gąszcz bardziej mi się podobał, ale musiałem już przyciąć, bo już rośliny zaczynały słabnąć, bo już nie miały światła i takie marne się robiły. Już pojawiały się dziurki w listkach i takie tam, i takie listki takie brzydkie się robiły już. Więc musiałem sporo przyciąć, żeby wpuścić światło. A, no i jest jeszcze rzęsa. Prawdą mówiąc, rzęsy bym się chętnie pozbył. Nie wiem, skąd ona się tu wzięła w tym akwarium. Ale jest. Próbuję ją wytępić mechanicznie, ale się nie udaje. Zawsze trochę zostaje. W ogóle rzęsa, jak ona lubi stojącą wodę, jak w innych zbiornikach mam dość mocno poruszającą się powierzchnię, to rzęsa się tam nie pojawia, a tutaj rzęsa się pojawia i jest, bo tutaj powierzchnia się prawie w ogóle nie porusza. Więc rzęsa dość szybko, tak w ciągu tygodnia, półtorej zarasta powierzchnię i nie dopuszcza światła. O, koty skrobią drzwi, tak? Chcesz wejść? Dobra, trzymajcie się, hej.